I tak jak widać oczywiście znowu z południa rozbite, co powoduje nuklearne zgniuśnienie naszego atmosfery, molekuły się zbijają, psychopatologia jest mocniejsza, pod prawdopodobnie prawo 1979 roku dusza i ciało znów ich rozerwało, no bo tak faktycznie jest, tu chodzi właśnie o dwurakość, może bliżej przybliżę w ten sposób, że przy nuklearności takiej ściśniętej w molekułach, biochemia jest też ściśnięta i człowiek może zachować balans bardzo wąskiej linii, co więc walnięcie go na psychozy prawo bądź lewo jest bardzo szybko i może być wychylone poza wszelakie wyobrażenia psychiatrów, psychologów i tudzież oczywiście książkopisarzy. Co więc to jest robione z premedytacją, aby oczywiście przejmować majątki, bo jak w mojej sytuacji tutaj jest, gdzie jeżeli ktoś zanalizuje naszą rodzinę i czym się zajmujemy, to wyeliminowanie jej, obrzydzenie jako mam chorób, czyli obsmarkanie też przez eseistów, że z tą chorobą, czyli słyszeniem eunuchów, jest to bardzo skrzętny manipulant, a oczywiście wynika to z tego, skoro imbecyli słyszysz tyle lat, musisz być dobrym psychologiem, powoduje później zaniżenie ich poziomu biznesu, bo jestem dobrym analitykiem. Zanalizowałem właśnie imbecyli z patyka, że to są upośledzone eunuchy i tak jak poniżej w filmiku właśnie w jaki sposób robią te wypadki, przypadki, to też tutaj jak i w Wedozę też widać, można sobie wpisać, nie zrobię mu neurozy, ale będę chciał prostatę mu uszkodzić, bo już próbuję, co więc mam taki ochraniacz na jajca, muszę sobie kłaść, bo zboczeńce właśnie próbują mi wywołać jakąś neuropatologię już od dłuższego czasu, chociażby zatwardzenie ninja w Boltonie, kiedy to nie srałem cały tydzień i później musiałem sobie wygrzebać suchy korek z dupy. No tak to wygląda właśnie. Prochorobotwórcy mają takie podejście do leczenia i ciemnogród, niektórzy wierzący właśnie ze strachu, a zamiast wziąć się w kupę, skopać żabie dupie, jak to się mówi, co więc w dalszej kolejności oczywiście nuklearność i wychylenia na psychopatologię, no i idiotyzm i awersowanie oczywiście, bo to prądem jak gnoi rozbija w ten sposób, to później cienka nić właśnie prądu przyciągana powoduje nadwrażliwość i zdenerwowanie, a wtedy oni już czekają ze swoimi psychotrupami na ciebie.